Parę słów o centrali w takim układzie. Ona została dodana do instalacji N dwa. Pochodzi ta centrala z bibliotek w wentylach, więc jakby jest elementem wentyli. Dlaczego została umieszczona w instalacji N dwa? Ze względu na konfigurację punktów styku tej centrali. Ona ma dodane dwa punkty styku. Zaraz to pokażę, tylko muszę ją dodać do obliczeń i wtedy on mi pokaże punkty styku tej, tej centrali. Widać, że te dwa punkty styku jakby <clears throat> należą do instalacji N dwa. Łączą, czyli ta centrala połączy instalację przed centralą i za centralą, jeśli dodamy tą centralę właśnie do tej instalacji. Tak więc instalacja, tak więc centrala znajduje się w instalacji N dwa ze względu na to, że punkty styku to określają. Co w takim razie z drugą instalacją W dwa? W momencie, gdy zaznaczymy do obliczeń drugą instalację, tą W dwa, nie miałaby ona połączenia. Część przed instalacją i za instalacją nie, nie łączyłaby się. Do obliczeń tej instalacji wskazanej W dwa no musi być, musi być, mu, musi być jakieś połączenie. I to połączenie to jest dodana właśnie ta <clears throat> tutaj skośna kreska, czyli ta, to się nazywa logiczne połączenie, e, logiczne połączenie obliczeniowe, <clears throat> czyli dodanie takiej kreski, która robi za obiekt w wentylach. Nie jest ona wykazywana oczywiście w zestawieniu elementów, ale <clears throat> łączy dwa punkty na płaskim. To jest co innego niż połączenie na odległość, to co <clears throat> robiliśmy w przypadku pionu i tych innych miejsc. Tutaj to jest połączenie dwóch wskazanych punktów na rysunku, omijające jakby centralę, <clears throat> która jest wykorzystana w innej instalacji. Może ja usunę po prostu tą kreskę. Ona była wstawiona wcześniej.
<clears throat> Wstawię ją jeszcze raz, czyli rozkaz połącz dwa punkty. Wybieramy sobie, tak jak przy wstawianiu <clears throat> dowolnego elementu rzeczywistego z wentyli, tutaj ustawienia i przyciągamy się najlepiej do node, czyli do punktu, ponieważ w punktach styków elementów, <clears throat> tutaj kanałów, <clears throat> zawsze wstawiamy pointy AutoCADowskie. Więc wtedy najlepiej jest się przyciągać do tych pointów, czyli do punktu albo node. No i to jest początek tej skośnej, to nie jest skośna kreska pionu, przepraszam, tylko tego logicznego połączenia. I tutaj również przyciąganie do punktu, wskazujemy ten punkt, dodajemy element wstawiony do obliczeń i w takim układzie całość instalacji W dwa można sobie przeliczyć, jeśli chodzi o spadki ciśnień. Można było bez tej skośnej kreski liczyć instalację przed centralą i za centralą, też można to robić fragmentami w wentylach. Ale tutaj dzięki tej właśnie logicznej kresce możemy przeliczyć.